Witajcie ponownie na moim kanale. Jest końcówka września, w Polsce zaczyna się już taka kalendarzowa jesień, a my uciekamy w poszukiwaniu lepszej pogody i znajdujemy się w jednym z najbardziej niedocenianych, ale jednocześnie bardzo pięknych krajów w Afryce Północnej. Mowa tutaj o Tunezji, czyli jednym z krajów, który znajduje się w rejonie Maghreb. Tak Arabowie zwykli nazywać tereny od Tunezji na wschód. Tunezja graniczy z Algierią i z Libią. Państwo to zamieszkuje dwanaście milionów ludzi, a jego stolica to Tunis. Będziemy tutaj przez całe dwanaście dni i poza siedzeniem w hotelu planujemy jak zawsze pozwiedzać trochę kraju. A teraz zabieramy Was do miasta Mahdia. To właśnie tutaj się znajdujemy i dosłownie mamy do starego e, miasta jakieś cztery kilometry drogi, więc opuszczamy hotel i zabieramy Was na taką szybką, krótką wycieczkę. Zanim zwiedzanie, to na początek pozwolę sobie pokazać Wam widok z naszego pokoju, bo jest naprawdę spektakularny. Znajdujemy się w hotelu Iberostar Royal El Mansour. Naprawdę bardzo fajny hotel, ale dzisiaj nie o hotelu, dlatego o tym porozmawiamy innym razem i pokażę Wam trochę więcej. Teraz zapraszam Was na miasto. Tak wygląda główny deptak w miejscowości Mahdia, niedaleko naszego hotelu. Znajdujemy się na wschodniej części kraju, a to oznacza, że jest to taki swoisty punkt odcięcia terenów zielonych na północy kraju od tych terenów bardziej suchych, pustynnych na południu. Natomiast zdecydowanie nie jest tutaj tak jak w Egipcie, że blisko dziewięćdziesiąt procent to pustynia albo tereny pustynne. Jest tu podobno dość sporo zieleni. Jak Ci się podoba w Tunezji?
Podoba mi się bardzo, tylko dzisiaj jest lekko wietrzny dzień i zaczyna coraz bardziej padać.
Ale trzy dni się opalałaś, to dzisiaj można. Teraz Wam pokażę absolutnie nietypową sytuację. To jest idealny kraj dla kociarzy. Jak ktoś lubi koty, to zobaczcie, ile tych kotów tutaj jest. No niestety niektóre są w fatalnym stanie.
Ale tych kotów jest tutaj w jednym parku, niedużym, jest co najmniej kilkadziesiąt tych kotów, jak nie więcej. Są praktycznie wszędzie. No niektóre wyglądają tak normalnie, można było powiedzieć. Także kotów dużo więcej niż w Egipcie, a psów prawie w ogóle nie widać. A my lecimy dalej. Doszliśmy do takiego punktu widokowego I Love Mahdia. Ewa sobie chciała zrobić zdjęcie, ale niestety kot ją odstraszył. Teraz podchodzi jeszcze drugi predator. To wam też bardzo chciałem pokazać. Takie drzwi nazywają się w Tunezji bab i można je bardzo często spotkać. One mogą mieć różne rozmiary, różne kolory i też różne rzeźbienia na froncie. Taki symboliczny punkt architektury tunezyjskiej, można byłoby powiedzieć. To akurat wygląda dość ciekawie. Jesteśmy tutaj przy końcówce tej przystani. No i tu są nawet jeszcze takie bardziej kolorowe. No spoko. Korzystając z okazji coś wam nagram. Zobaczcie, jak wyglądają te budynki tutaj. One są w znacznym stopniu malowane na kolor biały i na kolor intensywnie niebieski. No nie chcę tego porównywać z Santorini, ale jest troszeczkę podobny klimat. A my idziemy teraz do góry, a tutaj macie przedszkole. Tak mi się wydaje, że to jest przedszkole, na pewno coś związanego z dziećmi. Tutaj macie napis i on jest oczywiście w języku arabskim, którym posługują się ludzie w Tunezji. Natomiast nie jest to do końca aż tak oczywiste, ponieważ tutaj drugim językiem jest język francuski i od trzeciej klasy szkoły podstawowej wszystkie lekcje przeprowadzane są właśnie w tym języku. Poza oczywiście religią i poza filozofią. Dlatego tutaj francuski jest używany w znacznym stopniu. A na dodatek tego, poczekajcie, a na dodatek tego oczywiście Francuzów jest tutaj cała masa. No i oczywiście opowiem wam później, dlaczego właśnie tak jest. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale zobaczcie, ile śmieci leży pod drzwiami tych ludzi. No tak czasami bywa w tych krajach, że no tu się sporo rzeczy jednak nie będzie zgadzało. Doszliśmy na wzniesienie i znajdujemy się w miejscu, które nazywa się Skifaeh Kalfa, jeżeli dobrze to czytam. No i jak widać, jest to budynek o charakterze obronnym. Niestety nie mam internetu, tej lekcji nie odrobiłem, więc za dużo wam nie powiem. Ale po drugiej stronie rozpościera się bardzo ładna panorama i to zaraz sobie jeszcze zobaczymy. Obok tego budynku obronnego jest cmentarz, ale przyznam szczerze, jest w fatalnym stanie.
Naprawdę mnóstwo śmieci, jakieś puste kubeczki, butelki. No nie wiem, o co tutaj chodzi, może ja coś źle odczytuję, ale wygląda to zdecydowanie dziwnie. A tu macie miejscowość Mahdia z drugiej strony. Bardzo fajny punkt widokowy z widokiem na stare miasto, ale od drugiej strony. Na przełomie tysiącleci wpływ na ten kraj miało bardzo wiele kultur. Była to kultura ottomańska, fenicjańska, byli tutaj Rzymianie, byli tutaj nawet Germanowie i generalnie Tunezja miała bardzo dużo problemów takich terytorialnych. No i pod koniec dziewiętnastego wieku, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku Francja zaproponowała Tunezji tak zwany protektoriat, czyli ochronę. To oczywiście skutkowało częściową utratą niepodległości, którą Tunezyjczycy odzyskali dopiero kilka lat po drugiej wojnie światowej. Natomiast język francuski został tutaj już na stałe. Opowiem wam dobry motyw. Chcieliśmy sobie wejść na ten zamek, który tam widzieliście u samej góry. No i oczywiście okazało się, że trzeba płacić tylko i wyłącznie w dinarach, a my mamy euro. No i zeszliśmy kawałek, zapytałem taksówkarza, czy nie ma mi jak tego wymienić. On oczywiście z chęcią zabierze mnie do kantoru, no ale wiadomo, musiałbym mu za to zapłacić. No i słuchajcie, przejechał chyba sto metrów taksówką, zagadał do jakiegoś swojego kumpla, wychodzi jego znajomy ze sklepu. No i oczywiście mówi mi, że on te pieniądze mi wymieni. No i symbolicznie po kursie takim, że zrobił mnie na półtora dolara, no ale jesteśmy w kraju arabskim, on też musiał na tym coś zarobić, więc już no nie przesadzajmy, trudno, no moja wina. Mogłem sobie wymienić w hotelu, nie zrobiłem tego, ale przynajmniej mamy dinary i nie będziemy musieli na ten zamek wracać po raz kolejny i za niedługo wam go pokażemy. Zatrzymaliśmy się teraz w restauracji Sidi Salem.
I jest bardzo duży plus, bo pogoda się poprawiła. Już jest fajnie ciepło znowu.
Tak, poprawiła nam się pogoda, wymieniliśmy walutę na dinary, także możemy zapłacić za cappuccino i możemy się udać na zamek, który obiecywaliśmy, że wam pokażemy. Korzystając z okazji, nagram wam jeszcze bardzo fajne zejście na sam brzeg z tej restauracji, w której jesteśmy. Kawka wypita i zaraz chyba będziemy pomału kierować się w stronę hotelu, ale możecie sobie jeszcze zobaczyć ten oto widok. O, tam Ewa jeszcze sobie siedzi. I restauracja nazywa się Sidi Salem. Jak kiedyś będziecie, bardzo polecamy, bardzo fajne miejsce.
Jesteśmy już w centrum tego fortu. Bilety tutaj do środka kosztowały trzydzieści złotych. Wydaje mi się, że w środku nie jest tutaj jakoś specjalnie, no ale tak czy inaczej warto było to zobaczyć. Jest to fort, ponieważ tak jak już domyślałem się, ma on charakter obronny, a w zasadzie miał charakter obronny. Miasto, w którym jesteśmy, przypomnę raz jeszcze, czyli Mahdia, zostało założone w dziesiątym wieku i było takim strategicznym punktem konfliktu pomiędzy muzułmanami a chrześcijanami. No i na przestrzeni wieków właśnie ta forteca miała kluczowe znaczenie. Pokażę wam jeszcze widoki z góry, żebyście mogli sobie zobaczyć. No aparat pewnie tego nie oddaje. Aura też nie jest jakaś bardzo sprzyjająca, szczególnie że delikatnie kropi. Ale tak to mniej więcej wygląda. Teraz jeszcze może kilka słów o tym, dlaczego tak dość przekornie na początku filmu powiedziałem, że Tunezja jest jednym z najbardziej niedocenianych krajów tej części Afryki. Ponieważ oczywiście z perspektywy Polaków bardzo dużo mówi się o Egipcie ze względu na, na czasy starożytne, na ich e, dobytek kulturowy, na, na piramidy. No i bardzo fajnie, oczywiście słusznie, też byliśmy w Egipcie i wychodzę z założenia, że chociaż raz w życiu trzeba tam być. Natomiast Tunezja jest taka troszeczkę często pomijana, szczególnie od roku dwa tysiące piętnastego bodajże, gdzie były tutaj zamachy w dwóch miejscach i były one faktycznie wycelowane w turystów. Zginęło bodajże chyba między dwadzieścia a trzydzieści osób, o ile dobrze pamiętam. I od tego czasu o Tunezji zaczęło się mówić odrobinę mniej. Niestety to jest tak i to też trzeba zrozumieć, że tu każdego roku bardzo dużo turystów tak czy inaczej przyjeżdża. No i niestety takie zamachy mają miejsce. Natomiast ginie relatywnie mało ludzi i zawsze o tym powtarzam, że to jest trochę tak, że to jest robione specjalnie, żeby zdestabilizować to, to państwo od środka. No bo wyobraźcie sobie, że w takiej Tunezji kilkanaście, no jak myślę, że kilkanaście procent P K B pochodzi właśnie z turystyki. I pojawia się taki zamach i na przykład ta turystyka maleje do jednej czwartej, tak? Więc automatycznie zostaje e, kraj, jakim jest Tunezja, zostaje odcięty od, e, od przypływu gotówki i to go wewnętrznie delikatnie destabilizuje. Szczególnie w takich niepewnych rejonach właśnie jak e, Afryka Północna. Zobaczcie sobie tutaj, jednak dobrze mówiłem, że to są cmentarze, one się ciągną dookoła całości tego fortu. Z tej strony wyglądają na takie trochę bardziej zadbane, widzę, że nawet jacyś panowie opiekują się tym miejscem, natomiast z tamtej strony wyglądało to fatalnie. Bardzo dziwne miejsce, no i jestem w szoku, że na cmentarzu mogą być puszki, śmieci, no bardzo specyficznie. No i też zaczął padać mocniej, dlatego schowaliśmy się w takiej wieżyczce, do której wchodzi się przez takie bardzo małe i niskie wejście. No i musimy tutaj przeczekać i uciekamy dalej.
Tutaj macie port rybacki. Co prawda stoimy po drugiej stronie płotu, dlatego tylko tak na szybko wam go nagram. A my idziemy dalej. Wracamy trochę inną drogą. E, warunki pogodowe zmieniają się tutaj jak w kalejdoskopie. E, korzystając z tej okazji mam dla was takie trzy szybkie ciekawostki na temat Tunezji. Pierwsza z nich to był to pierwszy kraj arabski, który zaczął korzystać z internetu w ogóle i było to w dziewięćdziesiątym drugim roku, więc nie wiem, kiedy była Polska, natomiast to robi moim zdaniem wrażenie. E, druga rzecz, jest to drugi kraj na świecie, jeżeli chodzi o produkcję oliwy. Też byłem w szoku, myślałem, że Grecy, Turcja, pewnie gdzieś te rejony, a jednak nie. I ciekawostka numer trzy, jest to drugi kraj po makaroniarzach, no, czyli po Włoszech, jeżeli chodzi o spożycie makaronu per jedna osoba. Także takie trzy szybkie ciekawostki, żeby nie było, że tylko nagrywam widoczki, to zawsze możecie się jeszcze czegoś ciekawego dowiedzieć. Mijamy stację benzynową i paliwo jest tutaj po niecałego dolara, czyli po jakieś cztery osiemdziesiąt. Taka trochę w sumie informacja może mało potrzebna, ale jednak zawsze przypuszczam, że ludzie lubią mieć punkt odniesienia. Nam udało się już wrócić do naszego hotelu, e, więc wycieczkę do Mahdii mamy zaliczoną. Może wybierzemy się tam raz jeszcze, jak będzie troszeczkę taka ładniejsza pogoda. E, no i na koniec cóż, taka ostatnia z rzeczy, która jest dość e, ważna i którą trzeba omówić, jest to oczywiście religia. Mamy już ustalone, że Tunezja jest państwem muzułmańskim, co deklaruje zresztą dziewięćdziesiąt dziewięć procent obywateli. Natomiast są tutaj oczywiście jeszcze ortodoksi, są też również katolicy i to nie koniec, bo są nawet Żydzi. Jest ich około dwóch tysięcy i większość z nich znajduje się na wyspie Dżerba, którą my możemy znać, ponieważ jest jednym z takich bardzo turystycznych kierunków. Cóż więcej, to nie jest tak, że ta religia muzułmańska jest tutaj w takiej klasycznej formie przyjętej w państwach arabskich. Jest to najbardziej liberalny kraj, jeżeli chodzi o religię, e, ponieważ kobiety mają tutaj największe prawa, w rządzie zasiada aż trzydzieści procent kobiet. E, to, po czym możecie poznać na przykład Egipt od Tunezji, jest to, że tutaj nie zobaczycie kobiety, która ma zasłoniętą całą twarz, e, czyli ma tylko odsłonięte oczy. Tego też również rząd zakazał i jest tutaj pełna wolność i dobrowolność religii. Także żadna religia tutaj nie będzie szokować lokalnych mieszkańców. No cóż, my lecimy na obiad. Mam wrażenie, że Mahdia mogła się podobać. No cóż, widzimy się już w następnym filmie.